Siemano wszystkim, DCJiM z tej strony, witam was na moim kanale. Jak widać, za mną pada sobie wirtualny śnieżek, bo na dworze pogoda a, aż tak nie dopisała, jak widać, przynajmniej może u mnie, może u was pada, więc super macie pewnie, jeśli lubicie śnieg. No i jakże zbliżają się święta, to życzę wam wszystkim wesołych świąt, dużo zdrowia, szczęścia, smacznego karpika, no i czego sobie zażyczycie pod choinką, najlepiej jakiegoś peceta pewnie dobrego. <laughs> No, no to było tutaj w tej części tyle. I teraz chciałem wam pokazać, co tutaj pocudowałem u siebie. Niebawem będzie jeden materiał, na którym zobaczycie jedną część tutaj, o której będę mówił. I na początek tak, ja wam pokażę, jak wyglądało biurko przed ostatnim unboxingiem. Już wam tutaj pokazuję. Chodzi o, o nie jak, że jakiś burdel był, tylko po prostu jak to było <laughs> uszykowane wszystko, więc zobaczycie sobie teraz. Jak widać, e, troszeczkę tutaj śmieci, jak widać, jest, no, <laughs> można powiedzieć, na środku tam pod monitorem jest głośnik, który teraz jest wywalony. I tutaj pod kompem, zaraz zobaczycie, co, co było. Tu mam taką jakby lukę w biurku. I tam mam na przykład router i takie inne bajery, ale to zaraz zobaczycie na osobnym zdjęciu. No i też widać pudełka przy <laughs> unboxingu, prawdę mówiąc. Dobrze. Przełączymy się teraz na kolejne zdjęcie, jak to wygląda po. No trochę inne ujęcie. Przy okazji widać U P S-y pod komputerem. No jak widać, o wiele miejsc, więcej miejsca się tu pojawiło. Teraz głównie pod monitorem znajduje się tablet, a tam gdzie ta szklanka, no to teraz znajduje się joystick. Zaraz to zobaczycie na, na żywo sobie, prawdę mówiąc, no, na żywo, na, na nagraniu, bo teraz kamerkę będę prze, przeprowadzał gdzie indziej. No i dobrze, tutaj pod właśnie komputerem, tak widzieliście U P S, no właśnie po lewej stronie, jak było wcześniej, jak jest teraz, po prawej. Jak widać, trochę bajzlu było z kablami, trochę to uporządkowałem właśnie dzięki temu, że mogłem listwy sobie stąd wywalić. Jak widać, taki przełącznik mam na górze, zaraz pod komputerem. On jest od włączania zasilania od samych głośników, bo tu mam jakby dwie, dwie, dwa różne miejsca, w których one są postawione, więc musiałbym latać za każdym razem. A tak to jednym guzikiem odpalam sobie zasilanie. No i to jeszcze porządek z tymi U P S-ami. Ja to jeszcze muszę trochę opracować. Przede wszystkim e, chcę stąd wywalić sobie router oraz modem, który jest zaraz za nim. E, bo ta miejscówka nie jest za dobra, tutaj też trochę zasięg przez to się traci. Wiadomo, to też się grzeje, więc kompa podgrzewa trochę. I tak, do U P S, który jest na dole tymczasowo, będzie wysunięty bardziej do przodu, a ten, co jest na górze na nim, znajdzie się na ściance prawej, no zaczepiony będzie właśnie na niej, bo jest taka funkcja właśnie, że można sobie go na ścianie zawiesić, więc super, super będę mógł sobie to rozplanować, albo właśnie po lewej, jak już tam są zaczepy, jeśli uda się właśnie na nim zawiesić, to po prostu na lewej ściance go zarzucę i nie będę musiał odwiercić nic.
Więc tutaj z tej kwestii to było na tyle. A ja tutaj już się przełączam na kamerkę i pokazuję Wam, co jeszcze tutaj chciałem wymolić. Na razie tak tymczasowo jest to zaczepione <laughs> wszystko, więc się możecie trochę śmiać. <laughs> Dobra, biorę kamerkę zwykłą, jak widać. Czepiam sobie już kamerkę. Ciach, o. Klawiaturę widać, myszkę. Jak teraz komp będzie widać. O, proszę bardzo. I ja tutaj sobie odsuwam monitor. O, już mi tutaj widzę, coś kamerka świruje. Jak widać, jest tablet, właśnie joystick. No i tutaj mam takiego huba. Ja będę chciał właśnie go na stałe tutaj sobie jakoś przyczepić, jakoś ładnie, żeby to nie wisiało mi, tak? Jak widać, mamy tutaj już kabelki, które wychodzą jakby z biurka. No i tutaj właśnie jeden jest od U S B. Będę chciał go wymienić na bia- z białego, takiego szarego w sumie, na czarny. Wtedy to będzie już miało w ręce i nogi. No i tutaj właśnie będę mógł podpiąć sobie kamerkę. Na razie coś jest problem. Nie wiem, czy właśnie w sumie samym tym kablem jest, bo już coś, coś kiedyś z nim miałem. Więc będę mógł sobie właśnie podpiąć tutaj kamerkę pod tego huba, joystick i w sumie coś jeszcze tu mam podpięte. A, no właśnie, tu będzie niebawem się pojawi materiał, że zrobiłem sobie mikrofon pod aktywację pod pedałem. Zaraz będziecie wiedzieć, o co chodzi dopiero po materiale, tak prawdę mówiąc. Bo tutaj nie wiem, czy uda mi się w ogóle go pokazać, jakoś tu wyciągnąć go w ogóle z podbiórka. Nie bardzo będzie miał jak, więc to tutaj <laughs> nie zobaczycie, musicie poczekać na następny materiał. Dobra, bo tu kamerka gdzieś świruje właśnie, właśnie, nie wiem, czegoś tak no, poruszam ją. Tam widać, takie niezłe ścięcia są. Na razie jest podpięte bezpośrednio właśnie do przedłużki kamerka. Właśnie kabel, jak tutaj widać, jak sobie przelatuje zza monitora. Więc jak się uda to zrobić, no to będzie właśnie kamerka, joystick, który jest tutaj zaraz obok. Będzie można coś sobie podpiąć dodatkowo. Na pewno będę chciał klawiaturę jakoś jeszcze też podpiąć osobną, na przykład w przyszłości będę chciał jakąś bezprzewodową, to będę akurat miał miejsce, żeby to sobie wpiąć. Więc to było chyba już na tyle. Ja tutaj sobie zasuwam i się przełączam na siebie. <laughs> No więc dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!